Cześć, mam nadzieję, że dźwięk będzie już lepszy. Widziałem, że się mocno interesujecie tematem FSO, więc dzisiaj poruszę taki ciekawy, myślę, aspekt. Co by się stało, gdyby Koreańczycy w 1995 roku nie dogadali się z dyrekcją zakładów? Więc zapraszam na taką zbiorową defekację. <clears throat> Pozwólcie, że zluzujemy trochę zwieracze fantazji i spróbujemy przewidzieć, jak potoczyłaby się przyszłość żerańskiej fabryki, gdyby Koreańczycy niestety podziękowali nam za współpracę. Także widzicie, mam już patriotyczną odzież, mam też patriotyczną czapkę. No i lecimy. Słuchajcie, jest dużo komentarzy, gdzie często piszecie, że Daewoo to był strzał w kolano. Nie był. Tak naprawdę to była jedyna firma, która w 1994 i 1995 roku jeszcze chciała z nami rozmawiać. Nie mieliśmy już szans u Hyundai'a, spaliliśmy most z General Motors. Swoją drogą bardzo dobrze, bo dzięki <laughs> temu, że nie dogadaliśmy się jako FSO z General Motors, w Gliwicach powstała wielka montownia Opla. O tym się często zapomina, to są przecież tysiące miejsc pracy nowych. Natomiast co by się stało, gdyby rzeczywiście FSO nie rozpoczęło współpracy z Koreańczykami? Spróbuję odpowiedzieć na to pytanie. Oczywiście to jest wszystko palcem po wodzie pisane, natomiast bazowałem na takich dosyć mocnych faktach i ten scenariusz, który ja Wam przedstawię, wydaje mi się najbardziej prawdopodobny. Powiem Wam też, ile dzisiaj kosztowałby FSO Polonez, a ściślej jego następca, jeżeli oczywiście FSO przetrwałoby próbę czasu. No to tak, przypominam, że mamy rok 95 i to są w Polsce bardzo burzliwe czasy, bo na przestrzeni niespełna 2 lat mieliśmy 3 rządy. Był rząd Pawlaka, jak to w Polsce koalicja pożarła się między sobą i nic z tego nie wyszło. Tam pomógł trochę towarzysz Lech Wałęsa w tym wszystkim. Nastał rząd Oleksego, ale Józef też za długo nie porządził, bo się nagle pojawiły zarzuty o jego współpracy z rosyjskimi służbami specjalnymi. No i, że tak powiem, zmuszony był abdykować na początku chyba 96 roku i dopiero rząd Cimoszewicza wprowadził namiastkę jakiejś tam normalności. Czyli zobaczcie, ten czas, gdy podpisujemy porozumienie z Koreańczykami, czyli 95, 6 rok, to już zaczyna jakoś funkcjonować, to jest w Polsce bardzo niedobry czas na negocjacje z rządem, bo tak naprawdę nie było za bardzo wiadomo, z kim rozmawiać, skoro te rządy się tak zmieniały. Więc jeżeli nie dogadalibyśmy się wówczas z Koreańczykami, to FSO obudziłoby się z tak zwaną ręką w nocniku i to w dodatku stygnącym, bo no, z kim mielibyśmy negocjować, z kim by załoga miała rozmawiać o ewentualnym wsparciu.
Ale zakładając, że udało się jakoś przetrwać ten przełom 95 i 6 roku, tam wtedy jeszcze powstawało w granicach 50 tysięcy Polonezów rocznie, więc podejrzewam, że prześlizgnęlibyśmy się jako FSO przez te lata. Co by się stało później? Cóż, nie mamy partnerów do rozmowy, więc zostaje nam tylko i wyłącznie sięgnięcie do własnego doświadczenia. Własne doświadczenie to w tym przypadku Wars. I ja wiem, i wy pewnie też wiecie, że tak naprawdę realnych szans na produkcję tego samochodu nie było nigdy. No ale jeżeli nagle się okazuje, że Polonez ma już grubo ponad 15 lat, no to musimy sięgnąć do korzeni. Na YouTubie znajdziecie odcinek chyba wiadomości jakichś archiwalnych, gdzie jest wywiad z panem Selem, który mówi, że w FSO zakładano produkcję Warsa od mniej więcej 95 roku. Czyli zakładając, że w 95 roku nie dogadujemy się z Koreańczykami, ja to widzę tak, że dyrekcja musiałaby wynegocjować jakiś duży zastrzyk gotówki, w sensie pewnie jakiś kredyt zagraniczny, od rządu. Co później? Musimy wdrożyć do produkcji Warsa, a Wars jest samochodem opracowanym w końcówce lat 80. Tak naprawdę to nawet w połowie. Więc jeżeli w 95 roku jesteśmy z niczym, to tak naprawdę realny czas uruchomienia produkcji to są okolice roku 2000. Czyli w stosunku do tego, co mówił pan Sel, jesteśmy w plecy o 5 lat. Myślę, że to jest realnie w Polsce. Mogłoby tak być. Teraz pytanie, ile kosztowałby nowy Wars? I już Wam mówię. W 95 roku Polonez średnio, bo wiadomo, że były różne wersje, kosztował mniej więcej 25 tysięcy złotych. Więc Wars, żeby zwróciła się inwestycja, musiałby kosztować ciut więcej. Zakładam, że byłoby to między 27 a 29 tysięcy złotych, a już Wam tłumaczę dlaczego, bo za 20 mniej więcej 8 można wtedy było kupić Skodę Felicję, która, no nie ukrywajmy, nad Warsem miała same zalety, bo no była jednak samochodem, pod którym podpisywał się w jakiś sposób Volkswagen, a jakość FSO była jakością FSO. Ale załóżmy, że mamy ten 2000 rok, z taśmy zjeżdża pierwszy Wars. I co się dzieje potem? Myślę, że do 2004 roku byłoby nawet nieźle, bo na polskim rynku oczywiście to auto by się sprzedawało, nie mielibyśmy szans na żaden eksport. No nie oszukujmy się, auto, które ma konstrukcyjnie ponad 20 lat, możemy eksportować co najwyżej na Ukrainę czy Białoruś. Ale myślę, że realna produkcja to by było tak od 30 do może nawet 50 tysięcy sztuk w topie, czyli w roku 2004, a potem nastąpiłby jeden wielki krach.
Dlaczego? No, bo tak było, bo w 2004 roku otworzyliśmy nasz rynek dla produktów Unii Europejskiej, weszliśmy do Unii. No i rzeczywiście zalała nas fala używanych samochodów z zachodu. Można sobie dyskutować, jaka była ich jakość czy stan techniczny. Natomiast no, nie ulega wątpliwości, że w ciągu 3 lat pozamiatały nasz rynek kompletnie. Więc mielibyśmy już mniej więcej rok 2004, 2007, tak? Co dalej? No dalej szukamy inwestora. To jest never ending story. Myślę, że już tutaj jest coraz gorzej, bo tak naprawdę wszystkie firmy, które chciały kiedyś z nami rozmawiać, mają sytuację rozwiązaną. Naprawdę nie mamy nic za wiele do zaoferowania, no ale zakładamy, że robimy dalej tego Warsa i oczywiście jak długo ten samochód przetrwałby w produkcji. Zauważcie, że duży Fiat, czy tam Fiat 125P i Polonez przetrwały w ofercie około 24 lat, co jest absolutną patologią, ale tak było. Więc zakładam, że jeżeli Wars wszedłby do oferty w roku 2000, no to mniej więcej teraz dożywałby swoich dni w agonii. Dlaczego? Nie wiem, czy była to na tyle rozwojowa konstrukcja, żeby wykorzystywać jeszcze potencjały liftingów. Tam był rozstaw osi w granicach 2,5 metra, no to tak naprawdę auto opracowane jako kompaktowe zdegradowałoby się w tych czasach do segmentu B, a w segmencie B mamy dzisiaj, no sami wiecie, mamy piękne Clio, mamy świetnego Peugeota 208, mamy Polo, mamy Fabię i to są wszystko samochody, które już de facto byłyby większe od Warsa. I teraz tak, ile ten Wars dzisiaj by kosztował? To jest ciekawe zagadnienie, bo generalnie jak się prześledzi ceny nowych samochodów na przestrzeni ostatnich 20 lat, wygląda to mniej więcej tak, że średni samochód w danej klasie podrożał dwukrotnie, czyli jeżeli za, nie wiem, Fiata Seicento płaciliśmy 20 tysięcy złotych, to dzisiaj za Pandę płacimy 40 tysięcy złotych. No i wychodząc z tego prostego założenia, bo ono się sprawdza w większości klas, ja to liczyłem, w większości segmentów, dzisiaj nowy Wars kosztowałby w granicach 50, może 55 tysięcy złotych. Co można kupić za taką kwotę? Tak jak powiedziałem, Fabię, Clio, Corsę, ale zauważcie, że te 55 tysięcy złotych to jest aż o 15 tysięcy więcej niż zapłacić trzeba za podstawową Dacia Logan i to jest już budżet pozwalający myśleć o Dusterze na przykład. Więc no prawda jest taka, że nie wróżyłbym długiej przyszłości FSO, gdyby nie Koreańczycy, więc jeszcze raz podkreślam, wybór Daewoo nie był żadnym strzałem w kolano, to był bardzo mądry i rozsądny wybór, tyle że po prostu mieliśmy pecha. I prawda jest taka, że gdyby w 1995 roku nie podpisano tych wszystkich porozumień z Koreańczykami, to w 1997 sytuacja w FSO byłaby dramatyczna.
A zakładając, że wtedy rządy miały naprawdę dużo poważniejsze problemy, między innymi własne dotyczące utrzymania się przy władzy, no śmiało można zakładać, że w 98 fabryka by zbankrutowała. To jest taki najbardziej realny scenariusz dotyczący FSO. Natomiast tak jak powiedziałem, jeżeli udałoby się pozyskać jakieś tam fundusze, wprowadzić do produkcji Warsa, to myślę, że ta agonia zostałaby rozciągnięta na następne 15, może 20 lat. I wówczas FSO padłoby w granicach 2015 roku albo właśnie by dogorywało, bo te 55 tysięcy za Warsa to cena uwzględniająca oczywiście współczesne wyposażenie, czyli powiedzmy niech to będą 4 czy 6 poduszek powietrznych, może jakiś monitor we wnętrzu, manty na przykład, ale problem jest taki, że zauważcie, mamy rok 2019 i obowiązującą normę emisji spalin Euro 6T. No i teraz właśnie, silnik opracowany do Warsa był autorską polską konstrukcją, ale nie wydaje mi się, żeby był na tyle rozwojowy, żeby można z niego wycisnąć Euro 5, a co dopiero Euro 6. Więc de facto, żeby utrzymać ten samochód w linii, trzeba by było zainwestować w nową jednostkę napędową. Jaką? Najprawdopodobniej padłoby na Fiata. Myślę, że to jest taki najbardziej realny scenariusz, że dzisiaj Wars miałby pod maską albo 0,9 dwa cylindry, albo może tego 1.3 Firefly'a. Ale to znowu podbiłoby jego cenę. Bo trzeba by było za ten silnik po prostu zapłacić Włochom. Więc realnie dzisiaj w obecnych warunkach Wars kosztowałby około 60 tysięcy złotych. Za ponad 20-letni samochód z pogranicza segmentu B i C. I z tą myślą chciałbym Was zostawić. Tyle ode mnie. MotoPrawda w internecie. Pozdrawiam, Paweł Rygas.